Prezydent Stalowej Woli Lucjusz Nadbereżny podczas konferencji prasowej na największym placu budowy nowej strefy gospodarczej przedstawił kluczowe inwestycje miasta z naciskiem na ochronę środowiska i rewolucyjne podejście do infrastruktury wodno-kanalizacyjnej. Na realizację tej innowacyjnej koncepcji miasto pozyskało sto pięćdziesiąt milionów złotych dotacji rządowej.
Chciałbym tutaj zaznaczyć, szanowni państwo, że na obwodnicę Stalowej Woli i Niska, tą, którą już dzisiaj możemy jeździć, Stalowa Wola czekała czterdzieści lat i została wybudowana podczas mojej kadencji. Natomiast projektując nowy strategiczny park inwestycyjny Europark Stalowa Wola, od samego początku założyliśmy, że właśnie układ drogowy, odciążenie miasta jest priorytetem i nie, czeka-, nie będziemy czekać na to czterdzieści lat, a w perspektywie czterech lat od projektu, od pozyskania środków, od rozpoczęcia budowy do zakończenia ten projekt będzie sfinalizowany.
Nowa strefa gospodarcza będzie opierała się na najwyższych standardach ekologicznych, co obejmuje zarządzanie ściekami przemysłowymi, bytowymi i deszczowymi.
To ja jako prezydent miasta, projektując nową strefę przemysłową, przyjąłem ten nowy standard, że właśnie tutaj, w strategicznym parku inwestycyjnym Europark Stalowa Wola, zostaną zaprojektowane i przygotowane rozdzielone sieci dla nowych inwestorów. To znaczy, że każdy nowy inwestor w Stalowej Woli, który tutaj rozpocznie swoją budowę, który już tutaj się buduje, musi mieć wyodrębnioną kanalizację przemysłową, która będzie podlegała stałej kontroli dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Każdy z zakładów będzie zobowiązany do tego, aby posiadać swoją wewnętrzną oczyszczalnię ścieków, która będzie te ścieki najpierw podczyszczać do parametrów, które, e, są wymagane, aby zostały przyjęte w naszej, e, kanalizacji przemysłowej. Każda, każdy zakład będzie miał wyodrębnioną swoją sieć kanalizacji bytową, bytowej. I trzecia sieć to jest kanalizacja deszczowa z placów manewrowych, e, z parkingów, e, z powierzchni dachów tych budynków. Również monitorowana, również podlegająca, e, kontroli.
Najbardziej innowacyjnym elementem nowego układu wodno-kanalizacyjnego prezentowanym przez prezydenta jest projekt zakładu oczyszczania wody przemysłowej, który wybuduje miasto Stalowa Wola. Zakład ten będzie przetwarzał ścieki przemysłowe na tyle, by można je było wykorzystać ponownie w procesach produkcyjnych.
Nikt z nowych inwestorów tutaj na tej strefie nowej przemysłowej nie będzie mógł korzystać z wody głębinowej miasta Stalowej Woli. Woda głębinowa miasta Stalowej Woli stanowi skarb naturalny dla mieszkańców Stalowej Woli i nie będzie zgody na to, aby była ona wykorzystywana do celów technologicznych, do celów procesów technologicznych, które odbywają się na, w tych zakładach. Dlatego ten nowy wodociąg będzie prowadził z ujęcia właśnie przy elektrociepłowni wody już raz wykorzystywanej tutaj do strefy przemysłowej, a więc już raz mamy wykorzystane ponownie wody procesowej, a następnie ta woda, która będzie zrzucona ze ściekami przemysłowymi, zostanie drugi raz wykorzystana w naszym zakładzie i ponownie podana do zakładów przemysłowych.
To przełomowe rozwiązanie, które nie tylko zmniejsza obciążenie środowiska, ale także wykorzystuje zasoby w sposób efektywny.